W firmie Rugito specjalizujemy się w sprzedaży dywanów, wykładzin, chodników i wycieraczek. Od 2016 roku mamy doświadczenie w upiększaniu wnętrz naszych klientów.
Nasze produkty głównie pochodzą z Turcji. W tym momencie w naszym sklepie internetowym znajduje się ponad 20 tysięcy produktów. Od początku założenia firmy szukaliśmy dobrej agencji. Dostaliśmy właśnie z polecenia kontakt do firmy Verseo. Baliśmy się trochę tej współpracy, ponieważ to była pierwsza agencja i tak naprawdę pierwsze kroki nasze, których nigdy nie robiliśmy w internecie, tak? Postawiliśmy sklep, ale no nigdy nie reklamowaliśmy się. Dlatego były też obawy przed przeinwestowaniem. Po spotkaniu byliśmy zachwyceni
Tak, spotkanie rozwiało nasze wątpliwości, pozbyliśmy się lęku. Atmosfera, która była na spotkaniu, pozytywnie nas nastawiła na dalszą współpracę.
i do tej pory tak naprawdę nie żałujemy tego. Naszym wyróżnikiem jest to, że staramy się również projektować własne wzory, nie tylko to, co oferuje nam fabryka.
Podczas współpracy z Verseo zależało nam na dotarciu do naszego klienta docelowego. Jeśli klient znalazł w naszym sklepie swój idealny produkt, wraca do nas po kolejne, co zwiększa sprzedaż.
Obrana przez nas strategia obejmuje pozycjonowanie strony i kampanie płatne Google Ads, Facebook Ads, Bing Ads, YouTube oraz pełne wdrożenie analityczne Google Analytics 4 oraz audyt i wdrożenie User Experience. Połączenie wszystkich tych usług wraz z dedykowanym zespołem ekspertów przyczynia się do rekordowych wyników. Ostatnie 3 miesiące, rok do roku, mamy wzrost wejść o 51%, a wzrost sprzedaży od początku naszej współpracy to ponad 2000%. Partnerstwo i zespołowa współpraca się opłaca.
Dzięki raportom, które otrzymujemy na bieżąco, czujemy, że trzymamy rękę na pulsie, wiemy, gdzie dokładnie wędrują nasze pieniądze i jak przekłada się to na sprzedaż.
We współpracy z Verseo tak naprawdę cenimy sobie najbardziej kontakt, który jest o każdej porze dnia i nocy, w każdej tak naprawdę sprawie. Mam w sumie taki nawet przykład. Godzina 6 rano otrzymuję od Asi SMS-a, że nasza strona nie działa. Ja oczywiście jeszcze spałem, ale no, godzina nie ma znaczenia. Zawsze pomoże, zawsze ten kontakt pozostaje.